Siema, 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 siema. Z tej strony ImperatorBanan, a to jest z powrotem Outlast Whistleblower. <clears throat> Skończyliśmy ostatnio sobie w tym miejscu. Mieliśmy iść do chyba jakiejś wieży radiowej. Skrzydła administracyjnego, żeby uciec. No ta, mamy wejść na górę. Ale o tyle, ile znam horrory, to to nie pójdzie tak łatwo. To nie może pójść tak łatwo. Ja coś czuję, czekajcie. O, idealnie. Ja coś czuję, że to będzie tak, że my wejdziemy wyżej, bo patrzcie, jakie to jest duże. Co nie? Tam się kończy. My... Chociaż nie musi w sumie tak być, ale... No właśnie, na pewno będzie jakaś przerwa w moście, albo spadniemy. Tak zazwyczaj jest. W takich schodach wysokich. Nieźle ten strój wygląda w ogóle. A ja zapomniałem, że kamerę w ogóle mamy. Tutaj da się wejść, ale jeszcze tak tylko zobaczę. Tutaj też się da wejść. A nie. A to nie jest drabina, dobra. Myślałem, że to jest drabina. Tu jest drabina. I jesteśmy. Teraz przez okno. Hopla! O ja pierdzielę. Nic nie widać. Góry jedynie widać. Przynajmniej możemy zobaczyć. Kurna. Jak to... No nie powiem więzienie, tylko to jakby laboratorium, no bo oni nas nie więzili za nic, tylko bardziej właśnie po prostu byliśmy tam, no w sumie więźniami byliśmy jakby, coś w tym stylu. Nie wiem w sumie, jak to nazwać. Jak już mówiłem, nie znam się za bardzo, pierdzieli, że my tam musimy przeskoczyć. Przecież ja nie dolecę. Znaczy pewno dolecę, ale w prawdziwym życiu bym chyba nie doleciał. Chociaż nie. No dobra. Bierzemy rozpęd. No. No, lepiej żebyś nie spadł, bo... Ojoj. Bo trochę tam było wysoko. Ja szczerze myślałem, że on sobie zjedzie po tym dachu i spadnie na sam dół. Ale widać nie. Żyjesz? Taka cisza. Chyba żyje.
Don't need any sisters. Maybe some girls that ain't blood. You ain't old.
Czy tam ktoś...
Worrying about it. We got worse problems. Grow some hair on your
Okej. Mieliśmy szansę usłyszeć jakąś rozmowę. Gdzie ja w ogóle jestem? Tu jest jakieś... Są jakieś drzwi, ale zablokowane. Mogę to przesunąć? Nie. Tu nic nie ma. A może... A, tu jest szpara. Tu jest szpara. To jest strych jakiś chyba. Mogę tu przeskoczyć? Nie. Ale tu jest jakieś przejście chyba. Ta. No nie, takich to nie lubię.
If we had a visitor, if we did, he could be our goat. What in creation are you talking about? He just likes to hear himself talk. We need a goat. There's reason here. To bear our guilt, our gender, a small piece of flesh between us and the blade. You want to give him to Gluskin? That's the idea. I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us. He'll hurt you. <laughs> You'd make no sense.
Ej, tu ktoś był. Przepraszam, że tak próbowałem się wsłuchać w tą konwersację, ale i też sorry, że tak co chwila wyłączam i włączam ten tryb
A gift for the groom.
noktowizyjny, ale nie chcę za bardzo... Dobra, nie przestraszyłem się tego. Nie chcę za bardzo go marnować, wiecie, bo ta bateryjka dosyć szybko schodzi. O! I w ogóle tam jest, ale chyba nie. Jak ja się mogę do niej dostać? A, z tamtej strony było, dobra. To sobie szybko przejdziemy. Kurde, wróć się. Jak ja mogę tam przejść? Ej, bez jaj. Nie wiem. Albo jakiś głupi jestem. No bo tutaj nie. A dobra, wiecie co, walić ją. Trochę zużyłem na nią swojej już własnej baterii, ale kij z tym. Okej. Wisielec. Hello there. O, ale ty masz ładne oczka. Weź tak nie rób, mordo.
Tego się trochę wystraszyłem.
If they catch us, they'll give us to him.
A bo tu jest jakiś chłop w ogóle.
Very bad. Very, very bad. God. Oh, God.
Dobra, ja się będę w sumie może troszkę streszczał, bo ta bateria, no tak jak już mówiłem, nie jest jakaś <sighs> rewelacyjna. No niby 6 jeszcze mam, ale...
Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him!
Gdzie mam pójść? A, tu.
This idiot wants to die.
Okej. Postaram się trochę... O! Dziękuję. Trochę, wiecie, oszczędzać. Bo kto wie, na później się może przydać. Ale tak jak są te memy na przykład, że zostawię tą potionkę na przykład, bo mi się przyda później. Tymczasem ukończyłem grę z 6... 500... Kurde, nie umiem tego powiedzieć. Setką tych potionek na przykład, nie? Bo w ogóle ich nie wykorzystałem. Tak samo tutaj. To jest bardzo często się zdarza u graczy, że mówią, zachowam to na później i potem w ogóle tego nie wykorzystują nawet. Ja tak mam czasami nawet jak gram w Minecrafta. Właśnie robię potki, specjalnie na przykład przygotowuję się na smoka z znajomymi. No i nic, w ogóle tych potek nie wykorzystuję. Ale lubię się bawić w alchemię, przynajmniej.
There's a leak pissing down on us.
Czy mogę tutaj? Mogę. Ja się tu czuję na górze bezpiecznie, ja nie chcę schodzić. O, nie mogę przeskoczyć.
You want to shut him up? More than anything, we have an interloper. You hear things. Water in the
Jaki duży to w ogóle jest.
holes and then hell, I hear things.
O, zamknięte.
Oh, the lot of you may as well be a pile of wet possum.
To chyba też. Ta.
Tiny, pink, and deaf and blind. Go find yourself a possum titty. How ain't you dead yet? You're cowards and idiots, all of you. Shame in your loins.
Zakładam, że to też. Dokładnie. Tutaj nic nie ma.
Przejdźmy tędy. Słyszałem coś. Przejdę sobie tędy. XD tak. Tak po prostu. Mogę tu wejść? O, mogę! O, chyba nawet miałem tutaj wejść. A zobaczę na razie, co jest tutaj. Tu chyba właśnie nic nie ma, jeżeli mam tam wejść. No ta, nic nie ma. No mogę też tędy wejść.
There he is! What do you think? Oh, he'll do. For once we agree.
Chodź, chodź. O nie, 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 dobra. Nie! Nie w ten sposób!
He got away! The groom will have us!
Biegnij. Hopla! On może tu wejść? Nie chcę wiedzieć. Chyba nie może. Dobra.
Comes the bride. Here comes your bride, Mr. Gluskin.
Dobra, tamto nawet nie próbuję, bo po co miałbym te drzwi otwierać?
Bear's ours.
Schodzimy piętro niżej.
He delivered his own self to Gluskin's hell.
Za chwilę mi się bateria skończy. Co to jest? Jakieś miejsce, gdzie coś szyją? Może dla nas specjalne te ciuszki uszyli. Ja pierdzielę. Nie lubię, jak jest zapisywanie. Bo to może oznaczać, że coś mnie zaraz dorwie. To może to oznacza, nie musi, że... Nie oznacza, że musi, ale może. Oj, oj. Oj, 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 oj. Okej. Okay. Tu ktoś! A nie, dobra, ja myślałem... Boże, ja myślałem, że tam ktoś stoi. A to był tylko trup. Okej, mam nadzieję, że mi YouTube nie zablokuje filmu. A, w ogóle mamy tego. Notatki. Przedtem jeszcze mieliśmy jakieś coś takiego. Teraz to. Jeszcze jakiś dokument znaleźliśmy. Więc idziemy dalej.
To, że tutaj się wszędzie mogę schować pod tymi biurkami, to też jest takie troszkę podejrzane. Myślałem, że to jest coś, co mogę podnieść. Bardzo ciemny pokój, nie podoba mi się to. Nie wiem, czy wy słyszycie to samo, co ja.
Darling!
Ja pierdzielę! Wystraszyłem się tego.
Did I frighten you? I'm awfully sorry, I didn't mean to.
Co ja mam w ogóle zrobić? Skrzydła administracyjnego.
It made me just before I woke up. You know, it seems like a dream now, being here with you. Let me feel your love. You don't have to be alone anymore.
Myślałem, że on tam stoi.
You could make me whole. I could fill that emptiness inside you.
Nie podoba mi się to. No i nie mogę tego otworzyć. Co ja mam zrobić? Siema! Sorry, ziomuś, nie zauważyłem cię w ogóle. Czemu ty idziesz w moją stronę? Nie idź w moją stronę.
I won't give up on you. I know you're
I don't like you. Może powinienem zacząć biec?
Darling!
Chyba tak. Teraz to już na pewno. Pobiegł gdzieś? Nie chcę wiedzieć, naprawdę.
When I was a boy, my mother said to me, get married, Soon sleep out. Happy New Year. I
Pchaj to, stary!
I will
Bateria, dobrze.
around until the right
Tego gościa się trochę boję, bo nie wiem. Nie wiadomo, z której strony może przyjść. To jest zamknięte, okej. Ta muzyka jeszcze. Muzyka w tej grze jest świetna. Tak mi się podoba. Taki klimat robi. Chyba ewidentnie chce, żebym to otworzył.
You can be so beautiful.
Otwieraj to, stary! Biegnij, biegnij, biegnij!
I want you.
Powiedz, że to jest otwarte, to nie jest otwarte. Nice, cieszę się. Ojej, ojej. Nie, nie, o. Czy on?
Oh God, are you okay?
Oj, oj.
Tell me you're okay. I hate to think of you suffering without me.
Myślałem, że se złamał nogę przez chwilę.
Why would you do something like that to yourself? Rather die than be with me. Than die.
Skacz? Może lepiej... A nie. Bo właśnie myślałem, że to się...
You continue.
O nie, nie mogę teraz sprintować. Myślałem właśnie, że to pojedzie w dół i będę musiał wskoczyć tam, ale... Nawet nie zdążę zobaczyć przeczytać, co tam było napisane.
Lunatics see it. But when I look When anybody with eyes can see what you are, I try to
Tu jest szafka. Miałem tu wejść.
The smell of my love's arbor. Darling, you can't hide from me. You make yourself a gift for me.
O cholera.
A delicacy to be unwrapped and unwrapped again.
Fajne ma oczy.
Savored.
Nie wiem, co ja tyle tych screenshotów robię.
Here we go.
Nie, czy on mnie chcesz gdzieś zrzucić?
I've been a little vulgar, and I want to say I'm sorry. I just...
A nie.
You know how a man gets when he wants more.
Gdzie on nas targa?
But after the ceremony, when I've made an honest woman of you, I promise I'll be a different man.
W ogóle on twierdzi, że jesteśmy kobietą. O ile dobrze to interpretuję.
I want a family, a legacy, to be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like...
Not like what?
You have to wait here. I know you must be just as eager as I am to consummate our love. But try to enjoy the anticipation. Here, darling. This will help you relax.
3! To nieźle. 12 godzin później. I co, on cały czas stał w tej szafce? Co on robi? A, myślałem, że to jest ten typ. Oj, już słyszę, że...
Darling, I need you to try to bleed less. I know the fair sex often endure the same wounds with more suffering, but you really need to make an effort.
Ja pierdzielę.
No, I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody.
Ja pierdzielę, ten chłop to psychopata. Ja pierdzielę. W sumie, kto w tej grze nie jest psychopatą, oprócz naszego głównego bohatera, tak się zastanawiam.
Yeah. Co mu...
Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh, silky smooth, like a little girl again. Now the more delicate bits.
Ja. Oj, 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 oj. To chyba bolało.
You've given up. You're ugly. You've given up on love. You're not even worth stringing up. Oh, God. Bleed, please. And die.
Ja nie wiem, co powiedzieć. Wykonanie perfekcyjne. <laughs> Nie! Pierdzielisz. Że my teraz jesteśmy na jego miejscu. A jednak.
You have amazing bone structure.
Nice.
Such soft skin.
Dziękuję.
You're going to be beautiful. A woman has to suffer some things. It's not pleasant, I know. But just try to endure. For my sake. For the sake of our children. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. A soft place to welcome my seed. To grow our family. The incision will hurt. And the conception.
Czy nie? Nie zrobisz tego.
Birthing is never easy. I'll make the cut fast. Just close your eyes and think of our children.
Shit. O! No spoko. Nie wiem, czy mi YouTube nie zdemonetyzuje filmu za siurka. Ale się okaże. My camera. Czy ja... Serio? Ja się ubrałem w 3 sekundy dosłownie? A, ale dalej mam przebitą nogę. Co jest? Nie. Nie. No nie, ale chamsko. Ale chamsko.
Zabrał nam bateryjki. Ja gdzieś tu znajdę, czy co? No please, man. Don't be so gay. Ja mam taką aurę, patrzcie. Widzę światło. <laughs> Teraz więcej widzę bez noktowizji niż z. Kurna, no nie.
Come back to me! Gonna run out of places to go.
Błagam. On nie może mnie tu znaleźć.
I know you're not like the others, or are you just another whore?
Oh no you don't. Please, man. To jest otwarte? Czy tam jest... Kurde, tam jest kłódka. Okej.
You're nobody.
Let's go. Dajesz, biegnij, mordo, wierzę w ciebie. O nie, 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 nie. Dawaj, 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 dawaj.
All of you. Little spider's eyes.
Nie! O cholera jasna.
Could have been beautiful.
A tam były drzwi, tam są drzwi. Tam były drzwi za nim. Dobra, już wiem, gdzie mam iść. A, dobra, zaczynam tutaj. On sobie idzie, na szczęście on nie biegnie tak jak Krysia. Tak jak Krysia, tylko sobie po prostu idzie.
Here you are, darling. Come back to me. I'm trying to be patient, darling.
Niech on sobie przejdzie tam, to będę miał trochę więcej czasu. Poczekamy jeszcze chwilę.
It could have been beautiful.
Kurde. Stary! Zajebiste poślady. Czy jakbym sobie przeszedł tak, to on by mnie zauważył.
Może on by mnie w ogóle nie zauważył nawet. Nie. Co jest? Stary, bez takich zboczonych tekstów, proszę. Bo jesteś cfelem. I biegnij! Run, boy, run. Biegnij, mordo, nie zatrzymuj się. Dawaj, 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 dobrze. Idź! Oj. A myślałem, że on...
Go! You and the rest of these ungrateful sluts!
Myślałem, że on sobie teraz serio złamał nogę. No dobra, słuchajcie. Skończymy sobie teraz dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych. Siemanko i cześć!